Szósta niedziela czasu pasyjnego to Niedziela Palmowa. Witam Was wszystkich słowami hasła tej niedzieli i tygodnia, który rozpoczynamy. Ewangelia Jana, trzeci rozdział, czternasty i piętnasty werset. Musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Słowo Ewangelii czytamy w Ewangelii według świętego Jana w dwunastym rozdziale od dwunastego wersetu. Nazajutrz wielki tłum przybył na święto. Gdy usłyszeli, że Jezus zbliża się do Jerozolimy, wzięli liście palmowe, wyszli mu naprzeciw i wołali: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imię Pana, Król Izraela. A Jezus znalazł osiołka i wsiadł na niego, zgodnie z tym, co jest napisane: Nie bój się, córko Syjonu, oto twój król przychodzi, siedząc na źrebięciu oślicy. Początkowo jego uczniowie nie zrozumieli tego, ale gdy Jezus został uwielbiony, przypomnieli sobie, że to było o nim napisane i że uczynili to dla niego. Dawał więc świadectwo tłum, który był z nim, gdy Łazarza wywołał z grobowca i wskrzesił go z martwych. Dlatego też tłum wyszedł na spotkanie, bo usłyszeli, że on uczynił ten znak. Wtedy faryzeusze mówili między sobą: Zobaczcie, nie zdołacie nic uczynić. Oto świat poszedł za nim.
Chcemy dzisiaj nasze myśli skupić w szczególności nad fragmentem listu do Hebrajczyków, gdzie w jedenastym i dwunastym rozdziale takie zapisane są słowa. Wiara jest gwarancją tego, czego się spodziewamy, dowodem istnienia rzeczy, których nie widzimy. Przez nią zostało dane świadectwo przodkom. Dzięki wierze Abraham okazał posłuszeństwo wezwaniu, aby wyruszyć w miejsce, które miał wziąć w dziedzictwo. Wyruszył nie wiedząc, dokąd zmierza. Dzięki wierze przebywał w ziemi obiecanej jako obcej, mieszkając pod namiotami z Izaakiem i Jakubem, współdziedzicami tej samej obietnicy. Oczekiwał bowiem miasta zbudowanego na trwałych fundamentach, którego budowniczym i twórcą jest Bóg. Dzięki wierze też bezpłodna Sara, choć była w podeszłym wieku, otrzymała moc wydania potomstwa, gdyż za godnego wiary uznała tego, który złożył obietnicę. Dlatego z jednego człowieka, i to prawie obumarłego, zrodziło się potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie i jak piasek na brzegu morza, którego nie można zliczyć. Ci wszyscy jednak, choć wykazali się wiarą, nie doczekali się spełnienia obietnicy. Bóg bowiem ze względu na nas przewidział coś lepszego, żeby bez nas nie osiągnęli doskonałości. Skoro więc mamy wokół siebie tak wielką liczbę świadków, odrzućmy wszystko, co nam przeszkadza oraz grzech, który nas otacza i wytrwale biegnijmy w wyznaczonych nam zawodach. Wpatrujmy się w Jezusa, który jest twórcą naszej wiary i ją doskonali. On to zamiast zapewnionej mu radości wziął krzyż, nie myśląc o jego hańbie, i zasiadł po prawej stronie tronu Boga. A Ciebie, Panie Boże, prosimy o to, abyś Ty wypełniał swoim słowem przestrzeń całego naszego życia. Uwielbiaj się w tym słowie i pozwalaj nam odkrywać jego sens dla naszej codzienności. Amen.
Drodzy w Jezusie Chrystusie, Niedziela Palmowa kojarzy nam się przede wszystkim z triumfalnym wjazdem Jezusa do Jerozolimy. Relację z tego wydarzenia czytaliśmy w wersji Ewangelii Janowej. Możemy ją też znaleźć u ewangelistów Mateusza i Łukasza. Rozpościerane przed Jezusem na drodze gałęzie palm oraz szaty uczestników wydarzenia tworzyły szczególny dywan, po którym Jezus wjeżdża do, Je- do Jerozolimy, do stolicy. Obraz ten jest piękny, barwny, budzący nadzieję i bardzo plastyczny. Chyba dość łatwo nam sobie wyobrazić tę scenę i usłyszeć dźwięk słów Hosanna synowi Dawidowemu. Ale dlaczego ludzie tak bardzo się cieszyli? Tak skandowali na cześć Jezusa? Odpowiedź wydaje się prosta. Byli zmęczeni rządami Rzymian, którzy okupowali ich kraj. Nie czuli się swobodnie we własnej ojczyźnie. W Jezusie dostrzegali nadzieję. Przecież On pochodził z rodu króla Dawida, a Dawid mimo wszystko był dobrym królem. Teraz pojawia się jego potomek, ktoś, kto może odmienić los ludu wybranego. Dlatego wołają: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pana, król Izraela. W tym wołaniu zawarte jest nie tylko oddanie chwały potencjalnemu władcy, ale może przede wszystkim wołanie o pomoc, o doprowadzenie do zmiany sytuacji życiowej i politycznej. To były główne motywy, którymi kierowali się zebrani na ulicach Jerozolimy ludzie. Kiedy jednak okazało się, że Jezus nie ma zamiaru wstępować na tron i zarządzać Izraelem, retoryka tłumu uległa diametralnej zmianie. Co możemy powiedzieć o tych ludziach? Jakimi ich widzimy? Na pewno są to ludzie pełni nadziei, ale też zdeterminowani. Ludzie przekonani o swoich racjach i uzewnętrzniający swoją niechęć do sytuacji, w jakiej przyszło im żyć. Może widzimy ich jako ludzi, którzy są w stanie poświęcić wiele dla sprawy, ale pod jednym warunkiem, że wszystko będzie się toczyć według ich scenariusza. Nie dopuszczają innego obrotu spraw. Kiedy okazuje się, że Jezus nie spełni ich oczekiwań, zmieniają swoje hasła, uznając go za zdrajcę narodu. A zdrajców należy przecież eliminować. Dlatego na dziedzińcu pałacu Piłata wołają teraz: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. Wydarzenia związane z wjazdem Jezusa do Jerozolimy możemy traktować jako fakt, jako wydarzenie z życia Jezusa, ale także jako nakreślenie ludzkich postaw i tego, jak szybko te postawy mogą ulegać zmianom, i to diametralnym.
Bywa, że ludzie zaangażowani w Kościół w jakimś momencie od niego odchodzą, a z kolei inni, którzy nie byli wcześniej zaangażowani, odnajdują w nim swoje miejsce. Od czego to zależy? W kontekście chrześcijaństwa od tego, w jakiej kondycji jest wiara człowieka. Dlatego dzisiejszy tekst kazalny, zaczerpnięty z listu do Hebrajczyków, trafia w samo sedno tego zagadnienia. Zastanówmy się zatem nad tym, czym jest dla nas wiara, jakie miejsce w naszym życiu zajmuje, jakie są jej owoce. Autor listu skierowanego do chrześcijan żydowskiego pochodzenia, nazywanych w tytule listu Hebrajczykami, podaje, można powiedzieć, definicję wiary, pisząc, że jest ona gwarancją tego, czego się spodziewamy, dowodem istnienia rzeczy, których nie widzimy. Wiara związana jest zatem z zaufaniem. Tego zabrakło ludziom, którzy witali Jezusa w Jerozolimie. Może dlatego, że nie zrozumieli sensu misji Jezusa oraz przesłania o Królestwie Boga, które nie miało znamion ziemskiego królestwa, a uwolnienie, jakie głosił Jezus, nie było uwolnieniem od okupacji wroga. Dla ludzi tych zebranych tam na ulicach Jerozolimy ważne było tu i teraz, a nie coś, co związane jest z tak dalekosiężnym myśleniem, jakim jest wieczność. Dla podkreślenia istoty wiary w życiu człowieka autor listu przytacza postaci doskonale znane odbiorcom treści listu. W wybranych na dzisiejszą niedzielę wersetach czytamy o Abrahamie, Sarze, Izaaku i Jakubie. Ale wcześniej wspominani są także Abel, Henoch czy Noe. To byli ludzie wiary i zaufania. Ludzie, którzy doświadczyli Boga w Jego działaniu i w wypełnianiu danych obietnic. Abraham na polecenie Boga udał się w podróż. Nie znał jej celu, nie wiedział, przez jakie doświadczenia będzie musiał przechodzić. Jednak to nie spowodowało, że nie podjął wyzwania. Nawet momenty bardzo trudne, jak oczekiwanie Boga, że swojego jedynego syna Izaaka złoży mu w ofierze na górze Moria, nie zachwiały jego zaufaniem. Drodzy, przez ostatni rok także jesteśmy poddawani szczególnej próbie wiary i zaufania. Musimy stosować się do wielu ograniczeń, które dotykają także duchowej sfery naszego życia. Rodzi się pytanie, jak wygląda w tej sytuacji moje zaangażowanie w sprawy wiary. Czy to, co przeżywam, budzi we mnie zwątpienie, czy może wręcz przeciwnie, wzmacnia moje zaufanie Bogu? Jakim świadkiem Jezusa jestem? Czy, wype- czy wypowiadane przeze mnie słowa Hosanna synowi Dawidowemu są szczere i autentycznie oddające Bogu należną mu cześć, czy są tylko tradycyjnym zawołaniem wprowadzającym w okres przedświątecznych przygotowań?
Po raz kolejny w naszym życiu wyruszymy w drogę, aby współuczestniczyć w wydarzeniach, które dają szansę na zmianę losu człowieka. To także dla Jezusa nie była łatwa droga. Niewyobrażalny ból i cierpienie, jakie mu zgotowali jego oskarżyciele, był jeszcze przed nim. Nie wahał się jednak, choć inaczej niż Abraham znał cel swojej misji. Jednak mimo tego, iż wiedział, co go czeka, było coś, co nie pozwalało mu z tej drogi zejść. To była miłość. Miłość bezwarunkowa. Także do tych, którzy się odwrócili, bo poczuli się rozczarowani. Miłość do tych, którzy nie mogli się pogodzić z faktem, że Jezus rozegrał wszystko według Bożego scenariusza. Miłość do zagubionych w życiu. Miłość do słabych, miłość do kobiet, do mężczyzn, do dzieci. Miłość, którą Bóg otacza całe swoje stworzenie, swój lud, swój Kościół. Jaką ja daję albo chcę dać Mu odpowiedź na tę miłość? Będziemy przeżywać kolejny, inny wielki tydzień. Może będzie to czas spotkań w kościele, może wysłuchania nagranego kazania, może udział w nabożeństwie telewizyjnym, radiowym czy transmisji internetowej. Niezależnie od tego, jak będziesz ten czas przeżywać, jak będziesz obchodzić zbliżające się święta Zmartwychwstania Pańskiego, jest to czas na Twoją szczerą odpowiedź. Wielu Bogu już odpowiedziało i w ten sposób złożyło świadectwo swojego zaufania i wiary, tak jak uczynili to Abraham czy Noe. Bóg chce, abyś i Ty znalazła i abyś Ty znalazł się w gronie tych, którzy Mu odpowiedzieli na Jego zaproszenie. Amen. Drogi Ojcze w niebie, Tobie chcemy podziękować za ten czas, który nam dajesz. Że czas, czas na decyzję, czas na odpowiedź. Prosimy Cię, abyś Ty nas wyposażał w mądrość, abyśmy mogli przez Twoje święte Słowo doświadczać tego, co Ty przygotowałeś dla nas. Abyśmy mogli, wołając Hosanna Synowi Dawidowemu, czynić to szczerze, z oddaniem, z nadzieją, z otwartym sercem. Abyśmy nie byli w tym naszym wołaniu obłudni i nie wypowiadali słów bez pokrycia. Prosimy Cię, Boże Ojcze, o czas, który jest przed nami, czas Wielkiego Tygodnia, o czas refleksji, o czas mądrości, o czas być może poprawiania naszych relacji, Prosimy Cię o naszych bliskich, o nasze rodziny, o dzieci, młodzież, o wszystkich tych, których powierzasz naszej opiece i naszej trosce. Prosimy Cię o Twój Kościół, aby był świadkiem rzetelnym i dobrym świadkiem Twojej Ewangelii. Abyśmy w Kościele, tworząc wspólnotę, byli także tymi, którzy mówią, ale także czynią Twoje słowo. Wysłuchaj nas, Panie, kiedy jako Twoje dzieci chcemy wołać do Ciebie jeszcze: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen. Niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niech Ci da swój święty pokój. Amen.